Witam serdecznie Państwa. Minęło siedem lat, jak zacząłem swoją pasję na YouTubie prezentować moje filmy. Stało się to mniej więcej dwudziestego szóstego lub dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące siódmego roku, kiedy powstała polska wersja You Tube. No i od tego czasu ponad pięć tysięcy sto filmów powstało. Eee, no cały czas dominuje kolej, dominuje, dominuje ten eee, burze czasami, chociaż w tym roku tych burz jest mało. Eee, i wydarzenia z miasta, ale przede wszystkim kolej, tam jest około ponad dwa tysiące trzysta filmów. Eee, zrobię jeszcze raz ten filmik, ponieważ no, pewne osoby poczuły się urażone, ale ja, ja już w końcu nie wytrzymałem. Jeśli pewna osoba mi cały czas próbuje się bawić o rzecznika zusu, nie powiem już kto, bo ktoś się poczuł urażony i będzie mi mówić, że ta renta mi się nie należy, czy coś takiego, że, że mam za dużo, czy mam za mało, to nieważne. To jest moja osobista sprawa. Nikt nie się nie będzie tutaj czepiał. Poza tym takie wyjazdy na przykład przy moim stanie zdrowia są bardzo wskazane. Nie jest wskazane siedzenie w domu. Dlatego te wyjazdy postanowiłem w tym roku właśnie coś takiego zrobić, że jeden raz w miesiącu jakiś podróżnik, podróż po, po Polsce, pierwsza lub druga klasa, zwiedziłem tych miast sporo, już e, ponad dwadzieścia w tym roku, także będą kolejne podróże. No niestety, no są tacy, są mam takich ludzi, którzy no, no nie zawsze mnie lubią. W zeszłym roku nie było prawie żadnych konfliktów poza jedną osobą. Teraz się zaczyna po prostu na mnie jakaś taka dzika nienawiść ze strony niektórych osób. No i, i ja w końcu postanowiłem też, że, że, że nie, nie pozostanę obojętny i zacznę ripostować. No i dzisiaj tak doszło do takiej sytuacji, że aż w końcu taki mnie poniosło, że zacząłem wyzywać wręcz yy, policję. Bo, bo zaczęli, zaczęli mnie straszyć, że ja nękam kogoś, że, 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 że tego, ale niech się czują niektórzy napiętnowani tym za to, że o mnie piszą tak, a nie inaczej. Ja jestem człowiek w porządku, jestem gotowy z każdym do zgody, ale niestety no, no różnie z tym bywa. No, w, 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 mówiłem już, nie będę się powtarzał, w styczniu była sytuacja kryzysowa, część osób wróciła z powrotem, bo oderwała się od pewnej grupy. Yy, także tutaj była taka, taka niechęć, niechęć do mnie i okazało się, że też nie tylko ja, ale inne osoby z tej grupy wyleciały za to tylko, że mnie lubiły. No ja nie rozumiem tego, jak można kogoś wyrzucić za to, że, że, że mnie lubił, że mnie wspierał w trudnych chwilach. No już było, minęło ponad pół roku, no i nadal jaka taka niechęć. Ja że jeszcze chciałem przeprosić, pewne osoby się poczuły się urażone, że tam wymieniałem imiona, ale ja nie wymieniałem po prostu tak, tak z nazwiska, tylko chciałem zwrócić uwagę, o kogo chodzi, no. Ale y, jeśli takie rzeczy będą się działy, ja będę, ja będę stanowczo reagował. Ja sobie nie pozwolę tak, żeby mną pomiatać, żeby pisać o mnie różne rzeczy, czy ty, typu właśnie, szczególnie takie z, z typu prywatnego, czy o moje dochody się czepiać, czy coś takiego. No fakt, jakość moich filmów jest różna. No nie zawsze mi się chce brać ten statyw, bo mam duży koszyk na bagażniku na, na stałe zamocowany w rowerze i nie chcę tak, brać normalnego statywu, więc biorę taki mały statyw ee, i tego. I nagrywam często z kierownicy roweru, ale bardzo często robię to, to, to z ręki po prostu. Ja widzę wiele filmów na YouTubie, w, sub, w swoich subach. Robione filmy z ręki, tam nikomu to nie przeszkadza, a mnie to się tak bardzo niektórzy czepiają, że bardzo im to przeszkadza. Ja robię bardzo dużo filmów, no wręcz hurtem. Troszkę sobie na tych filmach zarabiam nawet. No ale niektórym osobom to się nie podoba, no i jakaś taka zazdrość jest, no, no mówię, że, że naprawdę jest, jest to, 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 to po prostu z tego. Yy, yy, nie podoba mi się po prostu zachowanie niektórych osób i postanowiłem dzisiaj, że w pierwszej wersji tego filmiku, że pokażę to, to niezadowolenie, no. Nie chcę już tam nikogo atakować, bo to zdarzyło się tam pisać o, o niektórych mediach. No, ja też jestem taki, że, że zdecydowanie reaguję na kłamstwo w mediach. Jeśli je, znam się na jakimś temacie, na przykład na kolei, czy, czy na, e, interesuję też, też inżynierią miejską, wydarzeniami różnymi i widzę, że jest błąd, staram się dziennikarzom czasem coś podpowiedzieć delikatnie. Ale po prostu po to są też komentarze, ale jestem atakowany za to, nie rozumiem dlaczego. Chciałbym, żeby jeszcze media były jeszcze lepsze, bo na przykład lokalne radio zaprzestało nadawanie niektórych programów, yy, także takich autorskich, więc, więc nie wszystkie zmiany mi się podobają. Jeśli to jest program sponsorowany, rozumiem. Yy, także to też czasem zdecydowanie reaguję. Yy, powiem też tak samo pewne decyzje burmistrza Łowicza nie zawsze mi się podobają, chociażby nadmierna wycinka drzew. Ostatnio było takie, takie zdarzenie, że kobieta tutaj na sesji Rady Miasta zaatakowała. Ja też miałem różne takie fantazje, ale tam nie jestem taki, żeby takie coś zrobić, bo to są koszty i odpowiedzialność karna i tak dalej, no. Ale, ale po prostu yy, burmistrz jest taki trochę czasem nieugięty, takie mam wrażenie, że, że nie handel na Starzyńskiego musi być faktycznie, że to jest szerokie przejście tego na Boże Ciało. Chodzi mi o Boże Ciało, te bobiki konkretnie. Ale kiedyś było na Targowicy, były stragany i było dobrze. Jest ulica Kaliska niewykorzystana do samych domków też do końca. Też tam można by po jednej stronie tylko handelek zrobić. A ulica Starzyńskiego udostępnić dla mieszkańców i gości parki Kauflandu przy okazji, póki nie ma dojazdu z tyłu. Także te różne takie pomysły właśnie mi przychodzą, jak, jak coś poprawić, ulepszyć, a niestety spotykam się z nim, że niektórzy mnie atakują za to, że, że, że mam pomysł, sto, tysiąc pomysłów na godzinę i tego, i próbuję coś poprawić. No, jak mówię, jeśli ktoś się poczuł urażony tym poprzednią wersją filmu, przepraszam za to. No i mam nadzieję, spotkamy się za rok, a może już trochę wcześniej, albo na sześciotysięcznym filmie, albo na, e, po ośmiu latach e, na od ósmej rocznicy rozpoczęcia działalności mojego kanału. Także mówię, naprawdę tych filmów jest sporo, jest, lubię tę kolej, no, różnie to reagują, no niektórzy mnie wyrzucają z pewnych grup, już teraz znowu miałem dzisiaj wyrzucenie z kolejnej grupy, bo ta osoba akurat <laughs> zbanowała i teraz nie mogę jej odblokować, bo chcę odblokować, ale nie mogę jakoś tego zrobić. No, tego. Postanowiłem, że, że po prostu pewnych rzeczy nie będę tolerował i dałem dzisiaj wyraźny sygnał każdemu. Kto mnie atakował, kto mi pisał różne rzeczy, że nie będzie tego, ale jeśli kogoś, ktoś się poczuł urażony moją reakcją, przepraszam. Dziękuję bardzo, do widzenia.